Witam wszystkich bardzo serdecznie w <laughs> kolejnym odcinku Let's Play Tomb Raider. Tak z <laughs> przyzwyczajenia w ogóle chwyciłam za myszkę, a przecież tutaj się nie kieruję wsadem i myszką, tylko oczywiście strzałkami, tak jak w każdym porządnym Tomb Raiderze. Jesteśmy w poziomie The Cistern. Nie za bardzo lubiany przeze mnie poziom. Na dole i sobie lata jakiś wielki szczur. Nie lubię szczurów. <clears throat> Poza tym obawiam się, że mogę się tu trochę pogubić, bo jeszcze jak resztę poziomów można w miarę fajnie przejść, tak ten może być odrobinę skomplikowany. Ej, spadaj ty szczurze. Mm. Tak, co my tu mamy w ogóle? Co za miejsce? My jesteśmy w ogóle w kanałach jakiś. <laughs> A, tak, mamy blok do przesuwania. Tylko nie wiem, czy mam go wsunąć? Chyba tak. Sprawdźmy. W ogóle ten, e, ponieważ jestem leniwa, nie chce mi się, e, no, nie chce mi się robić sprawozdań do szkoły, to nagrywam Tomb Raider. <laughs> Tak, jestem okropna. Ale za to będziecie mieli co poglądać na jakiś czas. Znaczy, no na niedługi czas, bo chyba tylko jeden poziom dzisiaj nagram. Bo ten The Cistern to mi się kojarzy właśnie, że jest dość długi. A tutaj widzicie, jak mamy dźwignię na górze, ale ponieważ Lara to nie, nie jest Lara z przyszłych części i nie może po prostu skoczyć i prze-, przełączyć tej dźwigni, więc musimy sobie podstawić blok, żebyśmy mieli gdzie stanąć i dopiero wtedy przesuwać dźwignię. Tak, i co ciekawe... Mm, o kurde, jednak się otworzyło. Myślałam, że się te drzwi nie otworzą. Białe, <laughs> z kratą. O. Aha, to jest apteczka. Dobra. Nie pogardzę. Tak, o czym to ja mówiłam? Nie wiem. W każdym bądź razie tutaj będzie nam y, masakrycznie przeszkadzał oczywiście Pierre, jak żeby inaczej. Bez tego nie może się obyć. A jego dopiero, że tak powiem, chyba, nie wiem, wykończymy w y, następnym poziomie, albo jakoś tak, nie pamiętam. Y, Jesteś tu gdzieś. O. Proszę, dotarliśmy do głównej sali tego pomieszczenia, tam w oddali, ale jeszcze tam nie chcę wchodzić za bardzo, bo Pierre mnie napadnie zapewne. E, powiem wam jeszcze tylko, że ta sala, e, znaczy ten poziom ogólnie w, wystąpił w Tomb Raider Anniversary, ale był on połączony z poziomem chyba Tomb of Tihocan, czy Tomb of Tihocan. I, I po prostu to był chyba jedyny poziom, który został, że tak powiem, skrócony do tylko takiego miejsca, że tak, znaczy no, połączony z tym następnym poziomem. Tak, piękna muzyczka. O, o, jakieś szczury. Nie, już gdzieś zniknął ten szczur. E, tak. To pomieszczenie zbyt dobrze mi się nie kojarzy, ponieważ e, nie za bardzo wiem, jak je zrobić. To znaczy, to znaczy jak je zrobić. Boże, co ja mówię w ogóle? Pierdoły jakieś gadam. Um, chodzi mi o to, że tutaj jest zagadka z podnoszeniem i opuszczaniem wody. Jeżeli ktoś grał w Tomb Raider Anniversary, to zapewne kojarzy. Tam też coś takiego było, tylko że było to znacznie prostsze, o ile dobrze pamiętam. Czekajcie, chcę się dostać... Tu były gdzieś naboje. O, tam może. Zobaczymy, co jest z tamtej strony, zanim zejdziemy w ogóle na dół. Tylko nie wiem, czy... Aha, przejdę, dobra, spoko. No, to będziemy się przesuwać w tamtą stronę. Ach, kolejne szczury na mnie czekają. Gigantyczne. No, one nie są specjalnie trudne do pokonania. Widzieliście, parę strzałów wystarczy, żeby je pokonać. To zwykłymi pistoletami nie ma sensu marnować shotgunów, czy nie wiadomo czego. No, zabierz to, proszę. Okej. Tam na dole widziałam w ogóle jakąś kratkę do otworzenia. Nic, pokombinujemy, spróbujemy coś pokombinować. Jak długo będę się z czymś męczyć, to najwyżej wam oszczędzę tego, ale <laughs> mam nadzieję, że, że nie będzie to takie trudne, jak mi się wydaje.
Okej. Żeśmy dotarli. Da się na górę wejść. E, tu jest jakiś balkonik, tam są jakieś drzwi. Widzę. Tu na dole pełno szczurów. A tu u góry jest coś tam? Chyba nie. No ale jeszcze to sprawdzę, tak, na wszelki wypadek. A nie, jest! No i proszę, jakbym przeoczyła. Kurczę, klucz tu jest. No to ja mam farta, muszę przyznać, bo normalnie bym to przeoczyła. Co to jest za klucz? Rusty key oczywiście. Nie powiedzą, do których drzwi. <laughs> No dobra, w takim razie skoro mamy klucz, to wypadałoby pójść do jakichś drzwi i spróbować gdzieś się dostać. Co to jest za miejsce w ogóle? No, z tego poziomu już prawie nic nie pamiętam, więc to już na pewno <laughs> to jest na ślepo. Praktycznie rzecz biorąc. Um, tam pewnie się nie dostanę, bo jest zbyt stromo. Mi się coś zdaje. Co tu jest? Byle nie Pierre. Okej, tu się można dostać. Widzę. Ale nie wiem za bardzo, czy chcę. To jest pytanie. Gdzie jeszcze można pójść? Bo tu jest strasznie dużo dróg. Tu na dole są w ogóle też te um, krokodylki sobie pływają. Tam są drzwi jakieś na klucz. Jedna to pewnie do nich będzie. O, coś mi się nie wydaje, żeby do tych było, bo tutaj trzeba będzie właśnie podnieść chyba tą wodę. No dobra, to pójdziemy najpierw tam, zobaczyć. Okej. Okay. Y. Wow! Mówiłam, że Pierre. Kurde. No. Ja nie mogę. Ty cholero jedna. <laughs> W ogóle życia nie miałam już. Spadaj stąd. Wypierniczaj. Już cię tu nie ma. Będziemy się gonić. No i zniknął. Znowu w ten sam sposób. No dobra.
A, tu jest jakaś pochylnia w ogóle. To jest jakaś dźwignia. Przypuszczam, że to jest ta do opuszczania i podnoszenia wody. Ja nie do końca jestem pewna, czy coś chcę z tą wodą jeszcze zrobić w ogóle teraz. Tu coś jest też. Tak swoją drogą. O, ludzie, nie wiem, co robić. Na razie. Tu coś jest. To tu pewnie się schował gdzieś Pierre. Wlazł w jakąś dziurę. Tam jakiejś dźwigni nie ma czasem. Nie. Po co ta dziura w ogóle? Bez sensu. Hmm, tam coś jest w ogóle. Można tam wejść? Okej, można. <laughs> Nawet apteczkę mamy. Zabierz apteczkę. Mm, dobra, tylko co nam da, że wejdziemy tutaj? Ja bym chciała jeszcze do tej wody wskoczyć. Aha, ha, ha, ha. To jest sekret. Dobra. To przynajmniej tyle dobrego. O, jakbym miała za dużo dróg, w których mogę się zgubić, to nie dziękuję. Tylko gdzie jest ten sekret? Dajcie mi sekret. Ło, ile naboi. No ale tylko czy ja tam doskoczę w ogóle? Aha, trzeba zjechać i skoczyć. Dobra. Wow, wow. Dobra, nie udało się. <laughs> Muszę spróbować jeszcze raz, bo chcę... Chcę te naboje. Koniecznie chcę naboje. O, udało się. Dobra, jedne. I jeszcze drugie. Okej, to po to była ta dziura, tak? <laughs> Spoko. Tam jest jeszcze woda. Znaczy, tu w sensie jest jakieś przejście, dziura jakaś. O. To pewnie tu wskoczył Pierre, żeby mi uciec. Ja bym jeszcze tam poszła posprawdzać. Wow! Pływające szczury. O, o, tu jest coś. O kurczę. Gdzie ja jestem?
Wow! Pływający szczur mnie chce zjeść. No wyłaź stąd. Dobra. Um, pytanie, dokąd mnie to <laughs> prowadzi? O Boże, jak ja się tu będę gubić. Ludzie, nie macie pojęcia. Normalnie nie macie pojęcia. O, to jest klucz. Ale fajnie. Patrzcie, już mamy dwa klucze. Nie wiem, jak to się stało. <laughs> Mam wrażenie, że wcześniej się męczyłam właśnie z szukaniem tych kluczy też. Ale może to tylko mylne wrażenie. O, o, o. Uderzyła się w główkę. Dobra. Pewnie drugi raz tiki. <laughs> Dobra, gigantyczny klucz. No, drugi raz tiki. Wow, wow. Mm. Okej, tam są szczury. A tu co jest? Taka pusta ściana. Znaczy wnęka jakaś, nie wiem czemu. E, tu jest też jakaś wnęka. Pewnie, żeby bezpiecznie wylądować. A, spadajcie szczury. Co one tam robią? Te, nie jedz ten drugiego swojego kolegi. Dobra. Ach, masakra. Dobra, co tu jest? Mm. Bliżej niezidentyfikowane miejsce. A, pewnie będzie napełnione wodą, coś mi się <laughs> zdaje. Dobra, nieistotne na razie. Tu jest jakaś pochylnia. Dobra, trzeba zapamiętać to miejsce z dźwignią, bo będzie nam potrzebne na pewno. Eee, czemu tyłem zjeżdżasz, kobieto? O, i wylądowaliśmy tutaj, proszę Państwa. No dobra, to przy okazji sobie zejdziemy na dół. Wykosimy wszystkich przeciwników. Tam jeszcze dwaj biegną. Albo jeden.
Hmm. Ta lokacja ogólnie jest bardzo ładna, ale tak jak mówię, jest kłopotliwa z tą zagadką, z wlewaniem wody.